Cześć, witajcie, z tej strony Wacha. Tym razem mam dla Was dość nietypową modyfikację, gdyż pozwoli nam ona przenieść się do lokacji znanych z filmu Władca Pierścieni. Aby w ogóle rozpocząć zabawę z tym modem, no to wystarczy po zainstalowaniu go przenieść się do nowej lokacji o nazwie Lord of the Rings. Ona znajduje się mniej więcej w okolicach Reduty, Reduty Kniei albo ruin o nazwie Mor Khazgur, czy jakkolwiek to czytać. Oczywiście wchodzimy sobie do tej lokacji. No i tutaj mamy kilka drzwi, które prowadzą nas do różnorodnych lokacji, które właśnie mogliśmy zobaczyć w filmie Władca Pierścieni. Tutaj dla przykładu mamy wejście do Morii. Oczywiście ja wam tych wszystkich lokacji nie będę pokazywał, tylko przedstawię wam kilka. Tutaj są na przykład wejścia do różnych lokacji w Rohanie. A na przykład tutaj mamy Lothlorien, czyli e, powiedzmy taki las elfów. E, przenieśmy się może na początek do właśnie tej jednej z lokacji Rohanu. Dobra, jesteśmy już na miejscu, znajdujemy się właśnie przed Edoras. Jest tutaj to naprawdę bardzo fajnie wszystko wykonane i e, dość dobrze odwzorowane. Po włączeniu mapki możemy zobaczyć, że jest tutaj spory teren, teren do eksploracji. Możemy sobie tutaj e, troszeczkę popodróżować i pozwiedzać różnorakie, różnorakie lokacje. Wejdźmy może sobie na chwileczkę tutaj do Edoras. Tak to się tutaj mniej więcej wszystko prezentuje. Ale może udajmy się jeszcze do Helmowego Jaru, który znajduje się właśnie tutaj. No i właśnie dotarliśmy do Helmowego Jaru, który prezentuje się w ten sposób, czyli również wygląda dość nieźle. Ogólnie to powiem, że wydaje mi się, że jest to modyfikacja idealna dla fanów Władcy Pierścieni, no ale jeśli ktoś nie jest fanem, to i tak myślę, że warto sobie tutaj troszeczkę pozwiedzać, gdyż te lokacje są po prostu bardzo fajnie wykonane. Można znaleźć tutaj kilka przedmiotów, kilka nowych przedmiotów oczywiście. Wystarczy tylko troszeczkę pozwiedzać te wszystkie krainy. Wydaje mi się, że to by było na tyle. Wiadomo, w takich modyfikacjach nie ma sensu pokazywać wszystkiego, bo po prostu zepsułbym wam całą zabawę. Tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Oczywiście zapraszam was do oglądania kolejnych. Do usłyszenia. Cześć.